Odpalaj lupę 1600 i gramy. Ja też odpalam, ja gram tak, czekaj. Tylko może.
Dobra.
Wyrobię, wyrobię.
Dobra.
Inventory pod i player list.
Czyli nie zalecasz. Na lupie grałeś. O.
Dobra, dawajcie ready.
Którym się gadało w grze? Pod AV, dobra.
Dobra, i Same name cannot con.
Szymba fura.
Tak działa na dźwięk, on idzie do dźwięku. Tylko. O,
Nowy! Nowy! Nowy!
Idź do bindów!
O,
Dobra, rozdzielamy się?
ja idę z nowym spierdzielać.
To chodź TSG, chodź.
Dobra.
To się wychylać! To się wychylać.
Nowy internet connection masz dobry chyba.
No to restartujemy. Czy mogę ciebie zaprosić jeszcze? Czekaj.
Ja masz szlak, ja sobie skaczę normalnie. To przy speedim trzeba chodzić.
Nie, no wątpię.
<laughs>
Opuszczał windy, dobra, chodźcie na CS-a. Tak. Nowy zrób się aktywny.
Ty to słyszałeś nowy wszystko?
Myślisz, że jak nas znalazł?
A myślisz, że jak my ciebie znaleźliśmy, kurwa?
No właśnie.
A, no chyba, że tak. Jestem nowy, what the hell?
A jeszcze mi nie pokazuj. What the... O, dobra, już.
Jest większa niż aktywności. No. Aha, <laughs> naprawdę?
Weź.
Ale jak dajesz zaraz wracam, to już pokazuje, jakbyś normalnie był aktywny. I się resetuje czas. Resetuje się czas normalnie. <chuckles>
Dołączasz nowy?
A tak liczyłeś dni tam.
Zaprosiłem.
To tak liczyłeś dni tej wojny. To tak liczyłeś te dni wojny na Ukrainie? A. Oh my god.
Ile już się naliczyło? Ile już się naliczyło? A.
Wszystko przez te Escape the Backrooms trzeba odinstalować.
Dobra, i zaproszę jeszcze Unrama.
<chuckles>
Cyk, przyjęte.
No i dawajcie ready.
DBD za 35 zł na Steamie jest. A, ready, okej.
To ja się wyciszam.
Zaraz potwór przyjdzie. A ja włączam soundpada. Ja no nie włączę. Siema YouTube.
Nowy.
Drama, chodź. Trzymajcie cały czas V i mówcie coś do siebie.
No mówię coś.
A ja to słyszę od Unramy.
Wy obaj macie echo.
Ja od ciebie.
Wy obaj macie.
No ja.
No ale ten też ma. Nyga.
To weź teraz Unrama i nic nie mów i wy mówcie.
Halo, halo. No tak lekko słychać, lekko słychać.
Jak ty kucasz?
A teraz jest git u mnie? Weź krzycz.
Dobra.
Cały czas jest git.
No słychać. Ale dobra, dobra, idziemy, idziemy,
Jak to?
Dobra, powinno być dobra.
idziemy.
Dobra, nowy, chodź, idziemy.
Idziemy, idziemy po prostu.
Idziemy, nowy. Idziemy w drugą stronę. Tam nie.
Zostajmy to na zawsze.
<laughs> Może nie umrzemy. A czego my szukamy? Bo nie wiem.
Escape the vacuum.
Ok. Tam jest karteczka, chodź. Ej, nowy. Tu kartka jest.
To jest taka kartka, co się przychodzi do...
Jak to się bierze? <laughs> No to jest tutaj jakaś dziura. This thing doesn't want to escape. Mamy potwora i mamy dziurę i drabinę. Tu trzeba naprawić.
Szukamy drabiny, wiesz.
No to szukamy drabiny. Dobrze. 07 1991.
W ogóle jak to czujesz?
Nie. Po prostu wymachuję rękami, kurwa. Chodź, może taktyka prawej ściany.
Mam pomysł.
Nowy? Co ty robisz, nowy? Kurwa, stamina się skończyła. Nowy! Nowy? A, tu jesteś. <laughs> O, drabina!
Goniłem się.
Bierz drabinę, kurwa! Jak to się bierze? Pod F. My stąd uciekamy! Uciekamy stąd, kurwa! Zostawiamy ich tu! Zostawiamy ich tu! Klucz tu jest! Mam klucz. Aha, to tylko klucz był. Mam klucz, lecimy.
Jest jakiś problem?
Jaki?
O, słyszę. Słyszę ich.
Ej, chłopaki!
Mam klucz!
No.
Tutaj!
Potwór, uciekajcie,
O, ma...
Tutaj, chodźcie, wyjście jest.
potwór, potwór, potwór! Potwór, potwór. To nie jest wyjście, to nie jest wyjście.
Potwór, nie potwór, potwór,
To nie jest wejście.
To już wziąłem.
To nie jest wejście.
Uciekamy.
Nie wyjście.
Robimy speedrun.
Co?
Nie, to nie jest wyjście, to jest atrapa, musimy znaleźć prawdziwe.
Tutaj był klucz chyba. Drzwi!
Klucz?
Tam nie idziemy, tam byliśmy. Chodź tędy, nowy.
Tam nic nie ma.
Dobra, zostawiamy ich. Zostawiamy ich, kurwa. Taktyka prawej ściany, jak na razie tylko pomogło.
No, tam przesadzasz. Drzwi zawsze muszą być przy końcu mapy. To zawsze pamiętam. SL mnie tego nauczy. O, drzwi!
SN nauczył. O, patrz!
O kurwa. No to <laughs> chcesz iść pierwsze może?
Jasne. Wiesz co, ja znam to miejsce. Tutaj przyda ci się Q i E.
Okej. <laughs> Nowy! Nie! Nowy! Żyjesz? Nowy! Ale ja nie umiem. Ja się boję się. O kurwa. <laughs> Ale ja nie wiem, co ty tam robiłeś. Po prostu stałeś i nagle wyleciałeś w kosmos. O kurwa, to jest potwór! O kurwa, spadłem! O siema. To był potwór, kurwa!
Dawaj. Jaki potwór?
No potwór, jakiś czarnuch.
Za rasista.
<laughs> Ale słuchaj, to może o to chodziło, musieliśmy spaść. A wiesz, co jest najlepsze? Że jeżeli oni to przejdą, to nie mają klucza, bo ja mam. <laughs> Więc fajnie.
To są przegrywamy już nie.
<laughs> Dobra, taktyka ściany głównej. Taktyka S-owa. Ej, tutaj chyba się coś... Tutaj chyba coś powinno być, ale nie ma. <laughs> Co? Moja ściana nie moja, więc byle jak się robi.
Tu jest lina! Chodźcie, chłopaki, chłopaki, tu jest lina!
Chłopaki! Co tam?
Co?
Jeszcze raz rzuć linę.
No, mam, tylko czekaj, macie linę.
Malina!
No dawaj, dawaj, no.
Ale jakoś musicie wejść.
Dawaj.
O, wchodzi, wchodzi, wchodzi.
Lecę!
<laughs> Lecę. Jak ty dziwnie wchodzisz.
Lecę.
No, musicie gdzieś nacisnąć. Na linę.
O kurwa.
Linę.
Jak ty nacisnąłeś? Jak?
Ja?
Pod którym?
Jak?
F.
Słyszysz?
Dobra, chodź, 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 chodź.
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Nie!
Idziemy.
No dobra.
Pokazywać przepustki dopiero wpuszczę. Przepustkę pokazuj. Przepustkę.
Spierdalaj.
Masz.
Przepustka.
Masz.
Dziękować. A ty przepustkę dawaj.
Nie ma. Nie ma, nie ma przejścia, przepustka.
Gdzie przepustka?
No, masz, masz. O.
To ja chyba stąd spadam, nie?
To idziesz, idziesz.
Gdzie przepustka?
Ej, nie schodź tam.
Ej! Złodziej!
<laughs> Czy w ogóle jakkolwiek dobrze idziemy?
Co ty?
To... Oho.